Chcecie zobaczyć psi nos w akcji? Na pewno. Dziś wspólnie zajmiemy się robieniem maty węchowej dla psa. Do dzieła! Cześć, to oczywiście ja, Marta, i razem ze mną jest Wspólnie zapraszamy Was po raz kolejny do kreatywnego świata migoczącego tysiącem barw.
Monia.
Dziś postawimy na kolory umieszczone na miękkich tkaninach, ponieważ zrobimy polarową matę węchową. Docelowym odbiorcą tego typu zabawki jest pies, ale inne zwierzaki też z przyjemnością poszukają ukrytych pomiędzy paskami polarów smakołyków lub porcji karmy.
Szczeniak czy senior, a może nawet kot, nie ma różnicy. Mata węchowa to świetna zabawka, która sprawdzi się dla psów w każdym wieku. I dzisiaj skupimy się głównie na psach. Dlaczego? Przede wszystkim zapewnia stymulację umysłową zwierzaka, angażując psi nos i mózg, bo wyszukiwanie smaczków w macie pobudza myślenie i koncentrację, a to jest potrzebne przecież na każdym etapie życia. Ponadto pozwala rozwijać naturalne instynkty, bo psy uwielbiają tropienie i szukanie pożywienia. To także znakomity sposób na pozbycie się znudzenia, ale również zrelaksowanie. Oferowanie takiej maty jest szczególnie przydatne, gdy mówimy o wyciszeniu psów nadpobudliwych lub lękliwych. Pies ma też szansę wyładować swoją energię w inny sposób, czyli jednocześnie zapobiega destrukcyjnym zachowaniom.
Mata bardzo fajnie pomaga spowolnić proces łapczywego spożywania pokarmu, więc świetnie sprawdzi się w domu, w którym mieszka ogromny łakomczuch. Można ją też wykorzystać w ćwiczeniu komend czekaj czy szukaj. Ale to jeszcze nie koniec. Nie jest to rodzaj zabawy, z której mogą wykluczyć psa jego zbyt młody lub zaawansowany wiek, a także przebyte urazy ortopedyczne. Szukać smakowitych kąsków pomiędzy paskami materiałów może każdy pupil.
Dosłownie.
No dobra, w takim razie Monia, zabieramy się do roboty. Co będzie nam potrzebne do stworzenia takiego cudeńka?
Przede wszystkim polar, czyli materiał, z którego wykonamy tą matę. Najlepiej, gdyby to był gruby, mięsisty polar, minimum 300-gramowy. Wtedy taka mata faktycznie starczy nam na lata i nie będzie się tak szybko zużywać.
Będzie też taka gęsta, prawda?
Będzie gęsta, dokładnie tak. Więc polar, nożyczki standardowo, bo czymś trzeba pociąć ten polar i podkładka, na której będziemy pleść matę. Może to być, tak jak w tym przypadku tutaj mamy podkładkę do wanny, taką antypoślizgową, jest przeźroczysta akurat ta nasza. Albo tutaj możemy też pokazać, można użyć też takiej mniejszej podkładki, to jest akurat podkładka taka gumowa do zlewu.
w kuchni.
Najważniejsze, żeby to miało oczywiście oczka, przez które przepleciemy te nasze cudowne paseczki.
Tak. I było dosyć elastyczne, też będzie taka przyjemniejsza ta mata wtedy.
I wygodniejsze do tego, że można ją wtedy gdzieś zwinąć i sobie w kuchni gdzieś położyć. Wygodne.
Dokładnie, dokładnie tak.
Mhm.
Jeżeli chodzi o taką, jeszcze zostając przy podkładce, jeżeli chodzi o podkładkę, to tutaj mamy jakby jeden konkretny wymiar, więc ta mata będzie takiej wielkości, ale jeżeli mamy dużego psa, albo mamy więcej psów, tak jak ja na przykład, to u mnie się sprawdziło powiększenie tej maty, zrobienie jednej wielkiej gigamaty i w tym miejscu wykorzystujemy sobie kilka podkładek i je po prostu łączymy i robimy taką mega wielką matę i to się fajnie sprawdza, przynajmniej u moich psiaków, że one sobie razem węszą w tej trawie, <laughs> w macie.
W tej macie. Mhm.
I to też fajnie, fajnie wykorzystać. Ale zacznijmy od początku, czyli od polaru.
Dobra.
Żeby zrobić taką matę, to potrzebujemy pociąć nasz polar na takie paseczki, mniej więcej.
Te są troszkę krzywe, bo to ja tak troszkę cięłam. No, ale to psu nie będzie to przeszkadzało, gwarantujemy.
Nie, absolutnie nie.
Mhm.
Na macie też tego nie będzie widać. W każdym razie zrobimy sobie teraz taką szybką matę, żeby nie używać żadnych linijek czy metrów.
Mhm.
Mówiłyśmy w sumie o tym też w odcinku o szarpakach, ale przypomnimy dla tych, którzy nie oglądali. Bierzemy sobie nasz polar. Polary najczęściej mają jakąś konkretną szerokość i ta szerokość zostawiamy ją, to będzie nasza taka baza, dokładnie tak.
Mhm. Taka baza. Mhm.
I składamy nasz polar na pół. Przecinamy w połowie, dokładnie tak.
W tym miejscu, gdzie jest złożone, tak?
I potem znowu, jak już przetniemy, składamy na pół, przecinamy i możemy sobie zostawić już taki paseczek.
Mhm.
To sobie podziękujemy temu panu. I tu mamy
Dobra. Już mniejszy kawałek polaru.
już mniejszy gotowy, tak, nie będziemy tutaj ciąć.
Mhm. Mhm.
Możemy sobie znowu zrobić na pół i znowu przecinamy.
Mhm.
I potem, żeby już zacząć skracać te nasze paseczki, to możemy zacząć składać na pół, znowu na pół.
I na konkretne.
Oczywiście przecinamy za każdym razem. Potem jak złożymy na pół, to możemy jeszcze raz na pół.
I mamy
I mamy jakąś szerokość i potem tą szerokość składamy sobie na pół.
po raz kolejny.
Po raz kolejny już
I dzięki temu mamy chyba paski wtedy wszystkie równe wielkości. To jest ekstra. Mhm.
identyczne paski tej samej grubości, długości, więc będzie nam też dużo łatwiej zapleść taką matę. Jak już mamy gotowe paseczki,
To te moje trochę krzywe. Mhm.
tak, wezmę sobie taki prostszy. <laughs> Może się nie udało.
Dobra. Mhm.
Bierzemy sobie matę.
I po prostu tak. Jeżeli mamy dosyć gruby, fajny polar, to wiadomo, możemy zapleść tą matę sobie mniej gęsto i wtedy ona i tak nam wyjdzie dosyć fajna, gęsta. Tutaj mamy już część zaplecioną. Tutaj widzimy, że każde oczko nie jest wypełnione polarem i to jest w porządku w przypadku grubych polarów. Jeżeli byśmy mieli cieniutki polar, to wiadomo, że trzeba tą matę zapleść gęściej, żeby po prostu spełniała swoją funkcję i żeby ten psiak mógł się wykazać.
Zresztą to będzie widać, bo wtedy możemy sobie ją podnieść i zobaczymy, że jeżeli świat nam prześwituje bardzo, tak, to możemy uzupełnić.
Jeżeli mamy prześwity.
Mhm.
Dokładnie tak, albo jeżeli mamy psa, który faktycznie super już wykazuje się przy tej macie, to też możemy ją dogęścić, żeby po prostu utrudnić mu to zadanie i wtedy będzie łatwiej nam schować gęściej i głębiej te przysmaki.
Mhm. No dobra, czyli jak teraz wygląda to przyczepianie paska? Czy to jest jakaś tajemna magia?
Dokładnie. Absolutnie nie. Zacznę sobie tutaj, żeby po prostu było ładniej to widać, więc po prostu przekładamy,
Mhm.
obracamy i zawiązujemy.
Mhm.
Najlepiej nie ciągnąć za te końce wolne tutaj, bo wtedy nam się bardzo rozciągnie polar, bo polar ma tendencję do rozciągania i będzie po prostu brzydko. Więc łapiemy sobie przy samym supełku, tak, dziękuję, i zostawiamy w ten sposób.
Supełku, tak? Mhm.
Wtedy mamy ładny, nierozciągnięty polar, gruby, fajny i tak naprawdę sobie wiążemy każde po kolei oczko i powstaje nam mata. Matę możemy wiązać w ten sposób całą i wtedy mamy jednokolorową matę żółtą, ale możemy również ją sobie
Można sobie zaszaleć z kolorami i sobie na przykład zrobić właśnie taką jakąś kolorową, tęczową.
zaszaleć tęczową, można sobie zrobić dwukolorową, wtedy potrzebujemy dwóch kolorów materiałów i po prostu trzymać się jednego schematu wiązania, żeby po prostu uzyskać konkretny wzór.
A jeżeli mamy zacięcie, to możemy nawet zrobić serduszko czy jakieś inne symbole.
Oczywiście kosteczkę, serduszko, nawet wiem, że imię można zrobić, ale to już jest wyższa szkoła jazdy, trzeba też mieć dużo cierpliwości, ale dla tych mniej cierpliwych jak ja polecam dwukolorową.
Mm. Wyższa szkoła jazdy. Mhm.
Tutaj też właśnie fajnie wygląda, jak po prostu jest zaplecona dwukolorowa mata, akurat na podkładce do zlewu i wtedy, jeżeli chcemy ją poszerzyć sobie, ale zrobić właśnie większą matę, na przykład z takich czterech, ja taką w domu mam, zrobioną właśnie z czterech takich podkładek do zlewu, wtedy wystarczy te supełki na końcach połączyć te supełkami po prostu te maty do siebie i też będzie w porządku, nie używam tu żadnych klejów, czy taśmy, czy czegokolwiek, tylko po prostu wiążemy je ze sobą polarem.
Mhm. Okej, czyli możesz zrobić sobie taki węchowy pokój wręcz, tak? Mhm.
Dywan wręcz bym powiedziała.
Dywan, dywan, idealnie.
<laughs>
Dobra, Monia, to w takim razie mamy gotową matę. Weźmy sobie może tą naszą piękną gwiazdę, która jest dużego rozmiaru.
Dobrze.
No i teraz w takim razie trzeba by było zaprezentować już końcowy efekt, zanim się pojawi pies, czyli smaczki.
Tak jest.
Mhm.
Dobra, to jesteśmy już uzbrojone w najważniejsze rzeczy, które pochodzą z naszych magicznych regałów, czyli...
Przysmaczki i karmę. Ale zanim o nich powiemy tylko o wstępnym użytkowaniu maty, co na początek, jeżeli pies nigdy nie miał do czynienia z taką matą, warto jest wtedy na pierwszy raz rozsypać mu przysmaczki albo karmę na górę, tak po prostu, nie wtykać nigdzie głębiej, żeby pies mógł zrozumieć, o co w tym wszystkim chodzi, żeby jej nie niszczył, nie podgryzał, nie próbował na siłę się tam dopchać do tych przysmaczków, tylko zrozumiał całą koncepcję używania nosa. I wtedy, jak już zrozumie, o co w tym wszystkim chodzi, to fajnie używać takich bardzo drobniutkich przysmaków. My akurat tutaj mamy Brit Functional Snack Antiparasitic. One są bardzo drobniutkie, więc faktycznie bardzo fajnie wchodzą między szpary tej maty, więc można też głęboko ją ukryć, te przysmaczki, tak żeby piesek jak najdłużej używał swojego nosa. Przy większych psiakach można używać oczywiście większych przysmaków, żeby się tak nie namęczył, aczkolwiek tak czy siak ja uważam, że te małe i te drobne przysmaki fajnie wykorzystać przy każdej wielkości psiaków.
Drugą opcją jest oczywiście karma, czyli możemy porcję karmy dzienną, jeden z posiłków po prostu zaserwować w tego typu macie. Pies będzie ją jadł wolniej oczywiście, będzie miał też dodatkowe jakieś zainteresowanie, dodatkowe jakąś taką stymulację. No i to, co najważniejsze, co mówiła Monia, nie wciskamy od razu wszystkiego bardzo głęboko, bo przecież nie chcemy tego psiaka sfrustrować.
Dokładnie tak. Czyli to jest taka tak naprawdę alternatywa do miski spowalniającej.
Dokładnie. Mamy nadzieję, że pomysł się Wam spodobał i jesteście już gotowi na plecionkowe wyzwanie. Chcemy zobaczyć Wasze prace, więc śmiało wrzucajcie je na Instagram, oznaczając profil Brit Polska i dodając hashtag BritDIY. Jeśli chcecie poznać jeszcze więcej fajnych pomysłów, subskrybujcie nasz kanał, dajcie łapkę w górę i dzwoneczek.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!